Cześć, witajcie! W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć o 7 Cudów Świata Pojedynek. Także nie przedłużając zbytnio, zapraszam! Ok, gra 7 Cudów Świata Pojedynek jest wariacją na bazie gry 7 Cudów Świata przystosowaną pod rozgrywkę dwuosobową. Chodzą słuchy, że w standardowe 7 Cudów Świata również da się grać na dwie osoby, ale osobiście nie próbowaliśmy. Wracając do meritum, w grze 7 Cudów Świata Pojedynek rywalizujemy ze sobą o to, kto stworzy lepiej prosperujące imperium. Im większe i wspanialsze miasto zbudujemy, tym oczywiście większe są nasze szanse na wygraną. Ale zanim zaczniemy nasze potyczki, należy przygotować pole do bitwy. Ok, jak widzieliście, na początku każdy z graczy dostaje 7 monet. Następnie spośród dostępnych cudów świata wybieramy 4, układamy je przed graczami i wtedy pierwszy gracz wybiera jeden cud świata, drugi gracz wybiera dwa cuda świata, a pierwszy gracz wybiera ten, który pozostał. Sytuacja ta powtarza się analogicznie, ale tym razem zmieniamy kolejność. Drugi gracz wybiera jeden cud świata, pierwszy dwa i drugi ten, który pozostanie. Jak będziemy przygotowywać poszczególne karty epok? Wydaje mi się, że bardzo prosto. Z każdej talii odrzucamy po 3 karty losowe. Później je tasujemy i formujemy z nich kubki. Dodatkowo w trzeciej erze wchodzi mały twist, ponieważ odrzucamy 3 standardowe karty trzeciej ery i z dostępnych kart gildii wybieramy 3 sztuki i również wtasowujemy je do wcześniej przygotowanej talii. Talię z pierwszej ery rozkładamy według wzoru umieszczonego w instrukcji. Tutaj jest taki wzór. Cała gra tak naprawdę opiera się na dobieraniu kart z układu. W zależności od tego, jakie karty będziemy dobierać, będą one aktywować konkretne efekty. Gdy wyczerpiemy pulę kart z danej ery, rozkładamy karty dla kolejnej ery i tak w koło, aż zakończymy trzecią. Jest mała zmiana w tym, kto będzie zaczynał rozgrywkę w kolejnej erze. A mianowicie osoba, która jest słabsza militarnie, czyli dostała więcej tarcz w poprzedniej erze, będzie mogła zdecydować, czy to ona zacznie daną rundę, czy to jej przeciwnik powinien zacząć tą rundę, w zależności od tego, jakie karty zobaczy przed sobą. Ok, powiedziałam, że ta gra opiera się głównie na dobieraniu kart, ale troszkę skłamałam. Tak naprawdę w naszej turze możemy wykonać 3 akcje. Dobrać kartę z układu, sprzedać kartę z układu, aby zarobić sobie trochę pieniążków, żeby mieć na kolejne inwestycje. Ewentualnie możemy zbudować nasz cud świata, o ile nas na to stać.
Ok, stać. Jak będziemy kupować surowce? A mianowicie troszkę inaczej niż w standardowych 7 cudach świata, bo tym razem nie płacimy graczowi, a bankowi. Koszt jednego surowca to jest standardowo 2 pieniążki, no chyba że nasz przeciwnik ma symbol tego surowca na brązowej bądź szarej karcie, wtedy za każdy taki symbol płacimy o 1 złota więcej. Ok, i jeszcze jedna ważna informacja co do budowania cudów świata. Budujemy w taki sposób, że bierzemy kartę z układu i wsuwamy ją pod nasz cud świata. Na kartę nas nie musi być stać, za to na cud musi nas być stać. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ w całej grze można wybudować tylko 7 cudów świata. Jeżeli Agatka wybuduje 7. cud świata, to 8. cud świata od Agatki bądź Kasi ląduje w pudełku i już nie można go wybudować. A jak będziemy obliczać zysk ze sprzedaży kart? Też bardzo prosto. 2 monety za każdą sprzedaną kartę, no chyba że w naszym mieście posiadamy złote karty. Każda złota karta dodaje nam jedną monetę do sprzedaży karty. Czyli jeżeli mamy 2 złote karty w naszym mieście, wtedy kartę z układu sprzedajemy za 4 pieniążki. Ok. W idealnym scenariuszu grę kończymy w momencie, kiedy wyczerpiemy karty z pierwszej, drugiej i trzeciej ery. Ale czasami ten scenariusz może troszkę się zmienić, z racji tego, że gra przewiduje dwa szybsze sposoby zwycięstwa. Jest to zwycięstwo militarne, kiedy pion konfliktu przesunie się ze środka do bazy naszego przeciwnika. Wtedy automatycznie wygrywamy militarnie. Jeśli natomiast jedno z nas zgromadzi 6 symboli naukowych, 6 różnych symboli naukowych dodam, to wtedy wygrywamy poprzez dominację naukową. Nie liczymy punktów, nie dokończamy gry, po prostu jest koniec. Ta gra jest świetną pozycją dla dwóch osób. Wydaje mi się, że ta gra jest takim must have, jeżeli wasze partie głównie opierają się na rozgrywkach dwuosobowych. Jest bardzo kompaktowa, można ją zabrać ze sobą wszędzie. Czas rozgrywki to około 30 minut, no chyba że bardzo długo zastanawiacie się nad tym, które karty wybrać, to wtedy może Wam się to przedłużyć, ale to jak w każdej rozgrywce. Zdecydowanie polecam ją małżeństwom, tylko tutaj trzeba uważać, bo czasami możecie spać na wycieraczce. Cóż mogę więcej powiedzieć? My się w nią zagrywamy. Łukasz miał przez pewien czas taki etap, że było tak: Kasiu, w co zagramy? No ale w co? Nie. Znowu? No i tak ten pojedynek lądował 2 razy w ciągu wieczora, czasami 7 dni z rzędu, a teraz przyszły dodatki i ląduje jeszcze częściej. Także my się w nią zagrywamy osobiście. A jeżeli jeszcze nie widzieliście naszych filmików dotyczących dodatków, to serdecznie zapraszamy. Poczyniliśmy 3 takie filmiki. Jeden to jest o Panteonie, drugi jest o Agorze, a trzeci jest o Agorze, o unboxingu. Tak naprawdę zobacz, kotku, co masz w środku.
A raczej patrzymy, co ma Agora w środku, czy coś takiego. Ja zdecydowanie polecam grę. Jak na tą cenę jest naprawdę wypakowana po brzegi, możecie ją zabrać wszędzie. Wytłumaczenie jej trwa tak naprawdę chwilkę. Jeżeli już załapiecie tego bakcyla, to będziecie chcieli grać i grać i grać. Czyli ma syndrom zagramy jeszcze raz. Dobra, kończę to przydługie gadanie. Nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć, że trzymajcie się ciepło i grajcie w gry planszowe!